Jestem w Będzinie na ulicy Zagórskiej. Jadę wyremontowanym już niegdyś odcinkiem Zagórskiej w kierunku odcinka, no właśnie, obecnie remontowanego. Powiem szczerze, miałem taką nadzieję, przyjeżdżając tutaj, że już będę mógł powiedzieć o Zagórskiej jako całej drodze już po remoncie. Niestety ciągle jeszcze tutaj obowiązuje nas ruch wahadłowy, aczkolwiek powiem szczerze, gdy tutaj byłem ostatnim razem, to już tak naprawdę droga była w zasadzie całkowicie przejezdna. Już mamy w zasadzie oba pasy, mamy wylany asfalt. No nie, tu, no nie, tu są jak najbardziej dwa pasy, bo w pewnym momencie myślałem, że jednak jeszcze coś tam jest. Wydaje mi się, że jednak te prace, które tam gdzieś przy jezdni jeszcze są prowadzone, związane z chodnikiem pewnie, że to może być jeszcze przyczyną, że wykonawca tutaj jeszcze wprowadza te, to wahadło po to, żeby gdzieś tam sobie swoje, swoją robotę zabezpieczyć i pracować generalnie w warunkach bezpiecznych. Natomiast no, tak naprawdę koniec tej roboty tutaj tak naprawdę już jest bliżej aniżeli dalej, więc można powiedzieć, że oczekuję, jak chyba każdy, już, żeby któryś z następnych razów, gdy tutaj będę, abym już mógł powiedzieć, że, że pojechałem już Zagórską po remoncie.